W ramach Tygodnia Języka Ojczystego w gminnych placówkach oświatowych burmistrz Piotr Lech odwiedził publiczny żłobek oraz przedszkole samorządowe. Podczas spotkania dzieci zaprezentowały swoje umiejętności poprawnego posługiwania się językiem polskim.
Słuchajcie, pamiętacie wierszyk, który się uczyliśmy? No to teraz wszyscy ładnie spróbujemy go głośno powiedzieć. Trzy, cztery. Król.
Król Karol kupił królowej
Karolinie
korale
koloru
kolorowego.
Brawo dla wszystkich króliczków! Jaki trudny wierszyk!
Bardzo trudny.
Super!
Obydwie grupy przygotowały również językowe wyzwanie dla swojego gościa, a na koniec za nienaganne przeczytanie przygotowanych łamańców uhonorowały dyplomem.
Słuchajcie, to tak
Słuchajcie.
spróbuję coś wam przeczytać. Zobaczymy, czy się uda. Niełatwa słów wymowa, ha, trudno na to rada. Jeszcze trudniejsze słowa, gdy się je w całość składa. Spójrz w przestrzeń w blaskach zorzy, gra życiem skrzy srebrzyście, a w drzewach wietrzyk boży splątane czesze liście. Z otchłani mgła tchła obła, trznął trznadel, pstrąg głąb pruje. Wybrnęła wydra z brodła, dżownica źdźbło dżdżu żuje.
Wojtusiu,
Chrząszcz pszczołę wstrząs w strzelinę, zaś pchła pchłę pchnęła w popiół. Trwożnie brzmiał trzmiel w trzcinie, póki swego nie dopiął. I ty też dopnij, chociaż słów kształty krztuszą krtanie. Co jednak umiesz, pokaż, ułóż to w płynne zdanie.
Brawo! pięknie, Tak?
Podobało się? Może tak być?
Brawo! Podobało się? Brawo dajemy.
Żuru gar.
Posłuchajcie.
Żaba warzy żuru gar, a pod garem drżący żar. Żur wrze w garze, gar na żarze. To się skończy na pożarze. Szymek, ty wszystko wiesz. A żółw zrzęda rzecze szczerze. Niech się żaba żaru strzeże. Smaży żaba smardzów wór, w garze wrze gorący
Co?
żur. Żółwik żabę żerdzią żga, niechże żaba żuru da. Druga część, pani dyrektor?
Może być.
Tak, proszę bardzo.
Żółw zażera wrzący żur. Żaba żuje smardzów wzór. Pusto w garze, żółw się marze, już nie zeżdzi o pożarze. Łamaniec trudny naprawdę. Postaw żabo gar na żar. Zróbże jeszcze żuru gar. Żaba warzy żuru gar, a pod garem drżący żar. Żur wrze w garze, gar na żarze. To się skończy na...
No, <laughs> oby nie, oby się tak nie skończyło.
Pięknie! Bardzo ładnie.
Słuchajcie, to tylko pokazuje, że język polski potrafi być piękny, potrafi być trudny, potrafi być melodyjny i potrafi być wymagający.
I śmieszne.
To i śmieszny. A właśnie, tak.
Śmieszny.
Dobrze, widzisz, że mi podpowiedziałeś. I śmieszny, tak jest. Uczcie się języka polskiego, bo to jest język naszego kraju, to jest nasz ojczysty język, w nim się porozumiewamy. On naprawdę jest piękny, mimo że wymagający, o czym się jeszcze w życiu <laughs> nieraz przekonacie. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Dziękuję paniom, dziękuję za spotkanie. Ja mógłbym, właśnie, jestem gadatliwy i mógłbym tutaj siedzieć, a to ten pokój też szczególnie lubię. Tutaj mój wnuczek jeszcze niedawno chodził do przedszkola, więc przychodziłem tutaj, odbierałem go stąd, on biegł spod tamtego filara i zawsze tam się rzucał na szyję i się cieszył, że dziadek po niego przyszedł. Jedna jedyna osoba, która się cieszyła na mój widok. Tak, tak. Dziękuję wam bardzo. My mamy dla was małe upominki. Wiosna już niedługo, wszyscy czekamy. Kuba będzie jeździł na hulajnodze, ja jutro na rowerze, ale jeszcze dzisiaj sprawdziłem, tulipany już są na zewnątrz. Już Widziałeś?
Ja widziałem to.
No, ekstra.
Ja widziałem, że te tulipany już trochę tak kwitną.
Tak, więc już niedługo będą kwitły, będą rząd.
A moja babcia a ja nie widziałem.
Przebiśniegi już nawet kwitną, nie? Na biało.
Ja już nie wiem.
I może pojedziecie w weekend, czyli w sobotę albo w niedzielę z rodzicami do Postolina. Tam jest taki park, gdzie jest biały dywan z kwiatów. To są śnieżyce w parku w Postolinie. Powiedzcie rodzicom, niech was zabiorą, tam piękne zdjęcia wychodzą. No i kwiatków nie wolno zrywać, bo są pod ochroną, ale miejsce jest prześliczne.
Pięknie wyglądają.
Tak.
Ja będę musiał wziąć swój telefon, bo ja mam swój telefon. A ja mam swój portfel. A ja mam swój tablet.
Nie mam ani portfela, ani telefonu.
Ja mam wszystko.
Wszystko.
To dobrze, bardzo.
Nawet kamerę.
Pilnujcie telefonu.
Nawet kamerę. Nie masz kamery. A ja mam kamerę w moim domu. Na telefonie. Prawdziwy.
Prawdziwy?
I ja też mam prawdziwy. A ja mam prawdziwy tablet. I cykam tylko zdjęcia.
<laughs>
Ja mam prawdziwy telefon.
Burmistrz Milicza w podziękowaniu za piękne prezentacje wręczył dzieciom upominki ze znakiem Gmina Milicz. Gratulacje należą się też wszystkim paniom za przygotowanie dzieci i krzewienie języka ojczystego wśród najmłodszego pokolenia.